Cześć, ja jestem Weronika. W dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam Republikę Smoka Rebeki Kuang. Jest to druga część z cyklu Wojen Makowych. Pierwszą była Wojna Makowa. Republika Smoka jest grubaśna, dużo się tam dzieje i naprawdę zasługuje na uwagę. Fabularnie dzieje nam się tak dużo, że nie jestem w stanie tego Wam tu ogarnąć, to po pierwsze, a po drugie musiałabym Wam mocno zaspoilerować, a nie chcę. Ogólnie rzecz biorąc, Rin, która jakby wyszła z tej wojennej zawieruchy, zrobiła co zrobiła, ale teraz jakoś musi się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. Jej proponuje ktoś, żeby pomogła jednemu z możnowładców w założeniu republiki i pomogła obalić cesarzową. Więc jakby to jest tyle, to wszystko, co musicie wiedzieć. Na początku pojawia nam się tutaj motyw piratów, co jest nowe. Cała ta, cały ten wątek z możnowładcą jest nowy, nie znaliśmy wcześniej tego pana. Jeżeli chodzi o Rin, to tak jak w pierwszej części ona mnie denerwowała i mówiłam wam to, że książka jest super, ale nie lubię głównych bohaterów, tak tutaj w dalszym ciągu jej nie lubię, ale będę ją pamiętała na długo, dlatego że ten charakter jest czymś, co się wyróżnia. Jej wybory to nie są już takie wybory bez sensu, to znaczy one czasem dla mnie są bardzo bez sensu, ale yy, rozumiem, że osoba z jej charakterem może tak zrobić. Jakby już wiem, czego się po niej spodziewać. O, wyłania nam się taki spójny obraz tej dziewczyny, czy tam już kobiety. Nie zgadza się on totalnie z moim światopoglądem, ale jakby jest, jest spójny, jest jakiś konkretny. I pomimo tego, że jej nie lubię, pomimo tego, że nie poważam tych decyzji, to, no to jest ona jakaś. Trzeba jej to przyznać. Trzeba autorce jakby przyznać, że stworzyła charakter, który jest jakiś, z którym niekoniecznie musimy się zgadzać, ale no trzyma się to wszystko kupy. Mniej więcej. Więc teraz moja reakcja nie była już tak co, czemu, jak, dlaczego ona to zrobiła, tylko było raczej w stylu, no ta zaś odwaliła manianę. Pojawia nam się tutaj znowu motyw. Właściwie można by było powiedzieć, że Rin jest uzależniona przez cały czas od różnych rzeczy. Nie tylko od opium, tylko później od różnych innych rzeczy. Nie będę tam rozwijać dalej, ale ma ona cały czas jakąś taką słabość, która, która wychodzi w wielu momentach. I cały czas gdzieś mamy ten motyw szamanów i Rin i jej, może nie walki, ale jej perypetii z Feniksem i z jej własną mocą. I to, co podobało mi się tutaj najbardziej, to to, że mamy bardzo fajnie pokazane relacje między bohaterami. Mamy kilku bohaterów głównych, I tutaj już są tacy, których jestem w stanie polubić, jestem w stanie zrozumieć. Do samego końca jestem w stanie jakby zrozumieć niektórych z nich. Ta książka jest bardzo treściwa, mięsista. Świetne opisy potyczek, opisy ataków militarnych, wojen, bitew morskich, powiedziała rzecznych bardziej, w każdym razie statków. <laughs> Z drugiej strony intrygi, intrygi polityczne, taktyka wojskowa, a wszystko przy okazji jest tak prosto podane, że ja się nie gubiłam, bo często jest tak, że jeżeli mamy książkę, która toczy się w wojennych realiach, to czasem można się zgubić w tej nomenklaturze, w, w tym, jak to jest chaotycznie napisane. A tutaj ja się nie gubiłam, pomimo tych miliona stron. To wszystko było przystępnie bardzo napisane. No i właśnie z drugiej strony mieliśmy te relacje między bohaterami, które też były bardzo fajne. Super. Ogólnie bardzo polecam. Książka mi się podobała. W dalszym ciągu nie lubię głównej bohaterki, ale muszę przyznać, że ma pewien charakter i akceptuję ją taka, jaka jest. <laughs> Toleruję. O. <laughs> Chociaż nie, nie, nie mogłam się z nią kolegować. I to, co jeszcze jest, to mamy problemy społeczne właśnie społeczeństwa, które znalazło się w trakcie wojny, w trakcie wojny domowej i, i też takich podziałów społecznych na tych bogatych i na tych biednych i wszystko, co się z tym wiąże. Dużo tu tego jest i też bardzo mi się to dobrze czytało. Więc poza tym, że jest wartka akcja, bitwy i nadprzyrodzone rzeczy, to też mamy taką warstwę społeczną, socjologiczną, psychologiczną, związaną też troszkę właśnie z tym nałogiem, co cały czas się przejawia w tym opium, z tym bólem, który jest spowodowany, związany z szamanizmem i takie tam różne. Więc dużo, dużo wątków, dużo płaszczyzn jest w tej książce. Polecam. Polecam nawet wymagającym czytelnikom. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.